Nie?
Ale on tylko wybiera zasady i przeciwników tacy, jaki mu pasują.
Don Kasjo król, już ci powiedziałem, pecie do szczania, kurwa.
Ja pamiętam taką walkę z Adrianem Polakiem, którą w pierwszej wersji wygrał ten Adrian Polak. Później tam gdzieś protestował, zmienili. Chłopie, ja ci powiem takie, powiem ci krótko, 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 powiem ci krótko,
A ty też widziałeś, kurwa, wygraną Polaka, tak, debilu jebany? Też widziałeś Polaka wygraną, debilu pierdolony? No to jesteś przyjebany w chuj,
Myśmy też się mieli bić w
powiem ci krótko,
kurwa.
MMA i co? I znowu
powiem ci krótko.
Ja pierdolę, jak Najman widział Polaka
K1, bo jak nie K1...
Możemy zrobić taki test.
wygraną, to naprawdę ty jesteś,
Dobrze, panowie!
Dobra,
kurwa, petem do
Panowie!
Arku, jakie było pytanie?
szczania, kurwa, debilu jebany.
Wróćmy do pytania.
Panowie, spokojnie, tak, tak.
Ale posłuchajcie, ja proponuję zrobić taki test. Jeżeli publiczność tego będzie chciała, są dzisiaj tutaj włodarze.
Zamknij tą mordę lepiej.
Ja proponuję zrobić taki test. Zgódźcie się, proszę. Ciebie zapytam ostatniego o zdanie. Włączcie zegarki i umawiamy się na 10 sekund. Wyjdźmy tutaj. Gwarantuję ci, że w te 10 sekund będę cię miał, kurwa, w bocznej, w dosiadzie albo w gardzie.
To dawaj, to dawaj, podjeżdżaj.
Chcesz się... Dawaj, chodź. Chodź, kurwa, to zrobimy.
Podjeżdżaj.
Chodź. 10 sekund.
Podjeżdżaj. Dawaj, chodź.
Teraz, 10 sekund, teraz.
Chodź.
Marcin, stój! Marcin!
Chodź, kurwo, jebana. Kurwa, myślisz, że kurwa będzie gadał tylko. Kurwa, kurwa, chuj pierdolony. Kurwa, myślisz, że będą gadać pierdolone cwele. Kurwo, ty jebana, cię rozkurwię.
Ja będę pierwszy!
No i widzicie jaki bohater. Widzicie jaki bohater.
Siądź, siadaj, Kasjo.
Śmiecie tylko pierdolą, kurwa, przez te mikrofony, a jak co do czego, to czekasz go, kurwa, ochrona złapie.
Zrozumcie go, że on nie umie języka polskiego.
Śmieciu, ty kurwo jebana, cię rozjebie. Na ósemce cię, kurwo,
Zrozumcie, że...
Dobrze, dobrze, panowie!
rozkurwię.
Dosyć!
Śmieciu pierdolony.
Zrozumcie, że on nie umie języka polskiego. On ma tak przepity mózg, że to się nie da, to się nie da wszystkiego tak połączyć.
Dobrze. Panowie, panowie, jeszcze wrócimy do tematu, a tymczasem kontynuujemy konferencję.
Sam chcesz ze mną rewanżu, a uciekasz do niższych kategorii.
Nie ważę. Mordo, to ty... Ale nie, to nie jest tak. Ty sam ważyłeś 66 czy 70, tak?
Kiedy ważyłem 66?
70 na walce z Handke, tyle ważyłeś chyba, tak?
71, ale to było ponad 2 lata temu.
No widzisz, no to stary, było leżeć i chlać przez rok.
No, miałem 19 lat, to jest normalne, że rosnę, tak?
Gdybyś nie chlał i gdybyś trenował, gdybyś miał ambicje sportowca, to byś stary tyle nie przytył, ale widzisz, nic ci się nie chciało robić, więc no przytyłeś tylko nasz grubas i...
Nie jestem zalany.
No to pokaż brzuch. Wstań i pokaż brzuch. O, i to jest stary zalane? Stary no nie wyglądasz zbyt dobrze.
Proszę, żebyś ty pokazał jakby. No, wiesz, jak to jest. Powiedzmy, że mały fanklubik jest. Dobrze.
Jeszcze raz można pytanie?
Czy... <laughs> Tak, jak najbardziej.
Kurwa, jeszcze raz pytanie.
Czy masz coś do udowodnienia rywalowi, który sprawił, że stałeś się memem w internecie?
On nie rozumie, jeszcze raz.
Znaczy tutaj...
No?
Jeszcze raz, Pawłowski, prościej.
No, że ośmieszył cię bardzo mocno.
Ale tak, ośmieszył mnie i teraz kiedy ja wejdę do walki, ja w końcu udowodnię, że Kasjusz jest do zrobienia i to zrobię.
Przecież niedawno wyszedłeś, kurwa, z ringu, znowu chcesz wracać?
Okej,
Warunkach takie, jak sobie zechciał. Po raz kolejny sobie tam wybrał, tam stójka, taka, tu, siaka, ten. Wszystko.
Don Kasjo król, pamiętaj, kurwa.
No i ten. No i zaraz, zaraz, zaraz do tego wrócimy. No i teraz
Don Kasjo król ustala warunki.
Ty jesteś królem, bo ty sobie wszystkich...
Na tej sali jest tylko jeden król, jeśli chodzi o sporty walki. Mariusz Wach, witam cię serdecznie. Mariusz, pokaż się. A ty, porównując go do króla, to jest tak, jak porównać się snopowiązałkę do komputera kwantowego.
No właśnie.
Człowieku, co ty pierdolisz za głupoty? Ale nie o tym, nie o tobie. Posłuchajcie, Darek Kaźmierczuk, Lew.
Umiejętności. To dlaczego nie chcesz przystać na to, co on chce? Ja jestem pewny wszystkiego.
Kurwa debilu, no puść se kurwa z Bambrem walkę, jak wchodzi ten debil do oktagonu, co potem półtora roku tam stał, kurwa, w czym mnie wyzwał, to kurwa jak nie przyjmuje warunków?
Nie, cofnij. Cofnij się, cofnij się o Oj, cofnij.
Ty jesteś pierdolnięty, kurwa, debilu jebany. Kolejny kurwa debil, no.
Mnie nie sprowokujesz takim pierdoleniem.
Po tej stronie kurwa same debile, no.
Chłopie, chłopie, będziesz odszczykiwał to wszystko, uwierz mi, kurwa.
Kurwa, powtarzasz, debilu.
Uwierz mi, będziesz odszczykiwał. I ty dobrze o tym wiesz, bo jesteś zesrany już, kurwa.
Ale zauważyliście to? Wszyscy po jego prawej stronie debile, ale po lewej nie ma nikogo. To tak jak kobieta jedzie pod prąd, kobieta...
Ej, ja jestem, czekaj, czekaj, kurwa.
A przepraszam, przepraszam, Arek, nie widziałem ciebie, sorry. To tak jak kobieta jedzie pod prąd i słyszy w radio, że pewna osoba jedzie pod prąd, a ona mówi, co oni mówią, przecież to ich jedzie całe mnóstwo.
No już ci kurwa powiedział, że jest po lewej, to już ten twój żart jest bez sensu, kurwa debilu.
I to jest ten sam, i to jest ten sam mechanizm.
Ale to jest słabość, że jeżeli ktoś cały czas kurwa, kurwa, chuj, cwelu, debilu, to jest słabość, kurwa, argumentami w oktagonie.
Dobrze, dobrze, panowie. Spokojnie. Spokojnie.
I tyle, bez gadania żadnego. Ja wiem, że jesteś mocny w gadce tutaj i cię kochają za to tutaj, ale sorry, dla mnie, kurwa, nie masz żadnych umiejętności. Przysięgam ci. I udowodnię ci to, jak mi dadzą tylko szansę.
Po co ty mi przysięgaj? Idź do spowiedzi, tam se przysięgaj, kurwa, co chcesz ty.
Dobrze, panowie.
77 sam chciałeś. Pamiętasz, o czym gadaliśmy w Gdańsku na Fame MMA 6? 77 chciałeś, masz 77. Ostatnio chciałeś 84. Ty, może ja 90, kurwa, albo 100 może chcesz. Stary, posłuchaj mnie. Już, wiesz, bo już za bardzo sobie...
O kurwa, ale ty, mówiłeś, że się nie dasz sprowokować, a teraz kurwa coś tutaj krzyczysz.
Słuchaj, ja mówię do ciebie normalnie. Ale nie, ja mam po prostu wysoki ton, ja tak lubię się unosić. W każdym razie dążę do tego, że decyduj się w końcu. Albo chcesz 77, albo open, bo co chwila zmieniasz. Gdyby nie Krzysztof Rozpara...
Ale ja ci idę na rękę waląc się w tym 7-7.
Ale jak mi idziesz na...
Poszedłem ci na rękę, stary.
Ty mi? Przecież to ja idę ci na rękę, dając ci rewanż.
Nie, bo takiej kategorii nie ma jak 7-4. Opa, koledzy ci piątkę przybili.
Ale gościu, no ja ci poszedłem na rękę, dając ci ten rewanż, kurde, no stary, no. Gdybym ci nie dał rewanżu, gdybym się nie zgodził, to z kim byś zawalczył? Podejrzewam, że nie miałbyś żadnej innej walki. Ja ci daję szansę zostać tutaj.
Ale to działa tak samo w drugą stronę i to wiem od włodarzy.
Walczyłem przed tobą z Dawidem, mam podpisany...
Ale walczyłeś, bo na ostatnią chwilę wskoczyłeś.
Dobra, mam już podpisany kontrakt na dwie walki. I zamiast ciebie mogę...
No i super, no to już się bardzo cieszę, że ci się układa, ale ja miałem, ale nawet Malczyński powiedział, że najpierw zawalczysz z nim, jak rozwiążesz swoje, no te sprawy ze mną.
Dobra, okej. A dlaczego... No dobra, ale jednak to było na moim, jednak zawalczyłem z nim najpierw.
Przypadkowo.
Ale by jednak było na moim. Dobra, wracając do tematu. Dlaczego, gdy umawialiśmy się na 77, nagle na ostatnią chwilę nie chciałeś podpisać kontraktu i chciałeś wagę open albo 84 i tutaj...
Nie, że nie chciałem podpisać kontraktu. Ja wiedziałem, że ten kontrakt podpiszę, ale próbowałem naciągnąć na wyższą wagę, bo jest mi to po prostu na rękę, bo na co
Nie chciałeś. Zadzwonił do...
Dobrze, dobrze, panowie, wrócimy do tego.
dzień jestem od ciebie cięższy i większy, kurwa.
Za chwilę do tego.
Nie, bo to jest, ale to jest bardzo ważna kwestia.
Dlaczego muszę schodzić, stary? To jak mamy konflikt, to się po prostu pizgamy, a nie, no dobra, wyskoczę do ciebie, jak tam schudniesz 20 kilo.
Jak to dlaczego musisz? Sam chciałeś tą 77. Ale ty... Ale ty mylisz walki w oktagonie z walkami ulicznymi. Kurde.
Panowie, za chwileczkę do tego tematu wrócimy.
Stary, jesteś na Fame MMA, a nie na ulicy, kurde.
Ale a to jest freak fight właśnie. A ty
Amadeusz,
Ale jesteśmy na Fame MMA.
patrzysz jak na jakiś zawodowiec.
Adrian, za chwileczkę do tego tematu wrócimy. Chcemy też porozmawiać z innymi.
Kanioski. Powiedział nawet na głos, komentując tą walkę, że trzecia dla mnie, pierwsza dla ciebie, a dali trzecią tobie.
Kanioski? Ale a czekaj, Kanioski jest komentatorem czy sędzią?
No dobrze, z Kasjuszem też byli sędziowie.
No właśnie, więc to już...
Dobra, rozwiążemy to teraz, nie ma co pierdolić o tamtej, bo i tak była wyrównana i nie powiesz, że nie była.
Dobra. Okej. Okej. Powiem tak. Dwa czyste ciosy dostałem w twarz i powiedział mi to jeden z organizatorów.
No to dobrze, to wstawię dzisiaj na story, że dostałeś ze 4 pod rząd.
Czyste ciosy, czyste ciosy.
I bo, kurwa, ja cię prosiłem, matematyka nie jest twoją mocną stroną.
Dostałem dwa czyste ciosy w twarz. Okej. A właśnie, słyszałem, że mówisz, że w ogóle czemu się ty czepiasz tej matury? Powiedz tak szczerze, czy łapiesz się wszystkiego wokół?
No bo mówisz, że dwa ciosy, a nie umiesz liczyć i ewidentnie, stary.
Ale czekaj, poczekaj, albo gadamy o maturze teraz, albo o ciosach. Dobra, powiedział mi to organizator, który, organizator tej gali.
No, matury, że z matematyki, bo obliczenie...
Organizator, czyli twierdzisz, że organizator tej gali...
Ciekawi mnie, jakie obliczenia zastosowałeś, że tam dwa ciosy wyciągnąłeś, zobaczyłeś.
Poczekaj, poczekaj, czyli twierdzisz, że organizator tej gali nie umie liczyć, tak? Wprowadził mnie w błąd. Ma powiedzieć jego imię i nazwisko, jeden z dwóch głównych organizatorów, bo jest czterech.
No na pewno tam doszło dużo więcej niż dwa ciosy.
Dobrze, powiedział mi to organizator tej gali. Jak byliśmy w UK.
Aha. A mi ksiądz ostatnio powiedział, że trzy doszły.
<laughs> Okej, no to musicie, panowie, musicie...
Twoi koledzy sędziowie, znaczy twoi trenerzy też ci mówili, że wygrałeś ze mną, no.
No właśnie, panowie, musicie ustalić po prostu, z kim rozmawiacie, bo ile ludzi, tyle gustów, ile kobiet, tyle biustów.
Mijają się z prawdą.
Zapraszamy ochroniarzy, tak? Dziękujemy, dziewczyny. Wielkie brawa, wielkie brawa.
Nie?
Ale on tylko wybiera zasady i przeciwników tacy, jaki mu pasują.
Pora, spora. Don Kasjo królu, już ci powiedziałem, pecie do szczania, kurwa.
Ja pamiętam taką walkę z Adrianem Polakiem, którą w pierwszej wersji wygrał ten Adrian Polak. Później tam gdzieś protestował, zmienili. Chłopie, ja ci powiem takie, powiem ci krótko, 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 powiem ci krótko,
A ty też widziałeś, kurwa, wygraną Polaka, tak, debilu jebany? Też widziałeś Polaka wygraną, debilu pierdolony? No to jesteś przyjebany w chuj,
Myśmy też się mieli bić w
powiem
kurwa.
MMA i co?
ci krótko, powiem ci krótko.
I znowu K1, bo jak nie K1...
Ja pierdolę, jak Najman widział Polaka wygraną, to
Możemy zrobić taki test.
Dobrze, panowie!
naprawdę ty jesteś, kurwa, petem do
Dobra, Arku, jakie
Panowie!
szczania, kurwa, debilu jebany.
było pytanie? Wróćmy do pytania.
Panowie, spokojnie, tak, tak.
Ale posłuchajcie, ja proponuję zrobić taki test. Jeżeli publiczność tego będzie chciała, są dzisiaj tutaj włodarze.
Zamknij tą mordę lepiej.
Ja proponuję zrobić taki test.
Zgódźcie się, proszę. Ciebie zapytam ostatniego o zdanie. Włączcie zegarki i umawiamy się na 10 sekund. Wyjdźmy tutaj. Gwarantuję ci, że w te 10 sekund będę cię miał, kurwa, w bocznej, w dosiadzie albo w gardzie.
To dawaj, to dawaj, podjeżdżaj.
Chcesz się... Dawaj, chodź. Chodź, kurwa, to zrobimy.
Podjeżdżaj.
Chodź. 10 sekund.
Podjeżdżaj. Dawaj, chodź.
Teraz, 10 sekund, teraz.
Chodź.
Marcin, stój! Marcin!
Chodź, kurwo, jebana. Kurwa, myślisz, że kurwa będziesz gadał tylko kurwa. Jebany, kurwa, chuj pierdolony. Kurwa, myślisz, że będą gadać pierdolone cwele. Kurwo, ty jebana cię rozkurwie.
Ja będę pierwszy!
No i widzicie, widzicie jaki bohater. Widzicie jaki bohater.
Siądź, siadaj, Kasjo.
Śmiecie tylko pierdolą, kurwa, przez te mikrofony, a jak co do czego, to czekasz go, kurwa, ochrona złapie.
Zrozumcie go, że on nie umie języka polskiego.
Śmieciu, ty kurwo jebana cię rozjebie. Na ósemce cię kurwo
Zrozumcie, że...
Dobrze, dobrze, panowie!
rozkurwie.
Dosyć!
Śmieciu pierdolony.
Zrozumcie, że on nie umie języka polskiego. On ma tak przepity mózg, że to się nie da, to się nie da wszystkiego tak połączyć.
Dobrze. Panowie, panowie, jeszcze wrócimy do tematu, a tymczasem kontynuujemy konferencję.